W opisie znajduje się link do sklepu Ant Invasion. Sklep ma bardzo duży wybór mrówek, serdecznie polecam Poland Ants. Messor barbarus to mrówki, które są jednymi z najpopularniejszych gatunków w Polsce, mimo że u nas nie występują. Jest to gatunek, który żywi się nasionami i też owadami, które zbierają po prostu wraz ze zbieraniem nasion. Gatunek ten też ma podział na kasty, na minor, medium oraz majory. Każda z tych kast ma też wydzielone specjalne funkcje, na przykład największe majory służą do mielenia nasion, jak i też obrony kolonii przed intruzami. Robotnice minor oraz medium zajmują się zbieraniem nasion, jak i też opieką ogólnie potomstwa w kolonii. I gatunek ten jest monoginiczny. I ta monoginiczność to jest właśnie bardzo ciekawa kwestia, bo jak szukałem artykułów naukowych związanych właśnie z tym zagadnieniem, można natrafić jedynie wzmiankę, że można wyhodować kolonię poliginiczną w sposób laboratoryjny, co udało mi się jakiś czas temu dokonać. Stworzyłem kolonię z 10 królowymi, która no niestety została rozwalona przez moje uciekinierskie mrówki, które się raz na jakiś czas zdarzają na hodowli. Jednak z racji, że jeszcze miałem możliwość trochę poćwiczyć, to zrobiłem drugą kolonię, którą możecie w tym momencie zobaczyć. To jest kolonia z dwoma królowymi, messor barbarus. Kolonia jest ze sobą już dłuższy czas i jest jakby bardzo stabilna. Nie napotkałem na jakieś, wiecie, negatywne reperkusje tego, że są dwie królowe. Jedynych rzeczy, które mi się udało takich zaobserwować, że jedna królowa jest mniej karmiona, druga jest bardziej karmiona, czyli jedna jest po prostu dużo lepiej odżywiana od drugiej i może to być efekt po prostu, że kolonia mimo wszystko jest bardzo malutka i ma tylko około 15 robotnic, gdzie takie kolonie, żeby mogły wykarmić taką ilość królowych, powinna być dwu- lub trzykrotnie większa. A jak można wytworzyć taką kolonię? Musicie mieć osierocone robotnice messor barbarus, jak najlepiej okolicy 50 robotnic, i mieć parę rójkowych królowych, które no niestety nie udało im się przez dłuższy okres czasu wyprowadzić kolonii. Takie królowe są już trochę osłabione i bez interwencji hodowcy nie będą w stanie wyprowadzić same kolonii. Ja wykorzystywałem właśnie takie królowe do eksperymentów i podrzucałem im tu robotnicę do adopcji właśnie z takich osieroconych kolonii i doszedłem właśnie do metody, jak łączyć bezproblemowo takie królowe z osieroconymi koloniami. Jednocześnie no, największy wynik, jaki mi się udało zrobić, to jest około tych 10 królowych. Wydaje mi się, że limit jest nieograniczony. Ogranicza nas posiadana ilość robotnic, jak i królowych. Tu ogranicza nas też możliwość wykarmienia tego, bo siłą rzeczy królowe messor barbarus na przestrzeni ewolucji postanowiły przejść z poliginiczności do monoginiczności I wydaje mi się, tak w tym momencie już teoretyzując, nie udało mi się znaleźć jakiegoś bardziej sensownego artykułu w tym temacie, że po prostu Messor barbarus z racji zajmowanej niszy ekologicznej postanowiły wyzbyć się konkurencji w postaci innych matek w kolonii i przejść w tryb bycia kolonią monoginiczną zamiast tą właśnie poliginiczną. I ta poliginiczność, którą możemy w tym momencie zrobić jakby w sztuczny sposób, nie występuje już w naturze i takiej kolonii raczej już nie spotkamy w naturze, gdzie jest więcej królowych, a jednocześnie no, Messor barbarus po prostu na drodze ewolucji właśnie się pozbywały tej poliginiczności, no bo takie kolonie, które są poliginiczne, bardzo często nie szanują królowych, mają bardzo do nich stosunek agresywny wręcz bym powiedział. Najbardziej charakterystycznym przykładem tego jest Linepithema humile, które wręcz ściąga królową i ją traktuje trochę jak jakiś worek. Podobnie na przykład jest u Pheidole megacephala, gdzie królowa no, ma krótki cykl życia i jest bardzo przez kolonię, wiecie, tak marginalizowana i nie ma jakiejś większej wartości, o ile oczywiście czerwi. Messor barbarus z racji zajmowanej niszy ekologicznej postanowiła wyzbyć się w tym momencie całkowicie tej poliginiczności i akurat trafiliśmy w naszym etapie ludzkości na to, że jeszcze możemy tworzyć takie kolonie. Możliwe, że za paręset lat, parę tysięcy już w ogóle by nie można było tego stworzyć w sztuczny sposób, no bo mrówki jakby już by całkowicie wyparły możliwość takiego funkcjonowania w sposób sztuczny. Bo nie ukrywając, większość kolonii, które są dostępne na rynku, to są właśnie monoginiczne. Takie kolonie poliginiczne są robione właśnie przez już bardziej zaawansowanych hodowców. I też właśnie polecam Wam nie bawić się w to, jeżeli nie jesteście już tacy bardziej zaznajomieni z hodowlą właśnie tych oto mrówek, bo siłą rzeczy bardzo dużo kolonii możecie przez to skrzywdzić. Najlepiej jak Wam się osieroci już taka mega stara kolonia Messor barbarus i wtedy możecie się bawić w włączenie takich królowych z tą oto kolonią. Jednocześnie adopcja kolonii do nowej królowej to też nie jest jakiś większy problem, o ile oczywiście kolonia trochę odstała i te feromony wywiały, bo Messor barbarus stosunkowo łatwo jest w stanie przyjąć tu nowe królowe, tu potrzebują troszkę czasu, więc też pamiętajcie, że z adopcją nie trzeba się aż tak bardzo śpieszyć, trzeba po prostu z tym trochę odczekać. Jeżeli macie jakieś właśnie artykuły te związane z tym tematem, które może ja na przykład ominąłem, lub też macie też do dodania coś od siebie, to zapraszam Was właśnie do sekcji komentarzy. Jeżeli chcecie pomóc rozwijać mojemu się kanałowi, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. No i zajrzyjcie do linków w opisie. Na razie, cześć.
Do widzenia.